Proponuję Ci podcast Zluzuj poślady, czyli mój felieton do Twojej porannej kawy. Krótko, z humorem i metaforą. Uwaga! W każdym odcinku akcenty mogą rozkładać się inaczej, stąd w przypadku wątpliwości, w jaki sposób rozumieć treści, skonsultuj się ze sobą, gdyż każdy poranek może przynieść inny rodzaj uśmiechu. Serdecznie zapraszam, Pracownia rozwojowa KAWA. Jeśli ktoś z Was widział kiedyś ciasto przed upieczeniem, to wie, że nie wygląda to najczęściej jakoś apetycznie. Nie wspomnę o kolorach, które kojarzą mi się, no, może to pominę. Natomiast ewidentnie konsystencja przed włożeniem do piekarnika jest taka rozlewająca się, rozedrgana jak moje włosy, bez poświęcania im należytego czasu. Krótko mówiąc, nic zapraszającego do słodkiej konsumpcji i bycia w świecie stanów błogich i przyjemnych. A jednak, gdy temperatura zajmie się taką ciastoliną, zaczyna się dziać magia. Przyznam, uwielbiam ten moment. Nagle w całym domu robi się przytulnie i ciepło cynamonowo. Zapach działa na ciebie wprost empirycznie i już wiesz, że jak tylko wyjmiesz ciasto z piekarnika, to dzień będzie inny, bo być może w doświadczeniu ciepłych kęsów przyjemnych pyszności. Ech, tak się rozmarzyłam, że właściwie mam poważny dylemat, bo zamierzałam dziś postawić sobie kilka rozwojowych celów. Miałam sięgnąć do meandrów swojej głowy i w końcu zorganizować dzień należycie, jak przystało na człowieka o wysokich kwalifikacjach bycia sobą. Ale czy nie będzie myślało się lepiej z kawą i kawałkiem ciasta marchewkowego albo bananowca? No, oto dobre pytanie, z którym i ciebie zostawię. Po więcej materiałów zapraszam Cię na moją stronę www.pracowniarozwojowakawa.com.